Siemanko, witam wszystkich i zapraszam do mojej wiejskiej kuźni. Dla osób, które może pierwszy raz natrafiły na moją osobę, to jestem Radek i bardziej jestem znany w internecie jako WiejskiKoks i właśnie za mną jest siłownia w stodole, która w całości została wykonana przeze mnie z drewna i wydaje mi się, że jest to chyba jedyna taka siłownia w Polsce. Zanim przejdziemy do siłowni, no to najpierw pokażę Wam maszynę, która stoi na wejściu do mojej siłowni jako taki trochę już zabytek. Jest to S siedem i chyba jest to <laughs> najpopularniejszy S w Polsce, bo kto do mnie nie przyjedzie, no to każdy chce tego S odpalić, bo jest tutaj nietypowe odpalanie, dlatego że no nie ma tutaj kluczyka, nie ma akumulatora, nie ma rozrusznika, tylko odpala się go za pomocą korby i właśnie każdy chce go odpalić i się tym S-em przejechać. Niestety dzisiaj się S-kiem nie przejadę, bo stoi na flaku przez okres zimowy. Gdzieś uciekło powietrze, z tego co patrzyłem, to ucieka z wentla, więc niestety jest mała awaria, ale gdy S-ek zostanie naprawiony, no to na pewno jeszcze na filmie nie raz się on pokaże. Z tyłu za S-kiem znajduje się taka oto ściana. Są tutaj i siekiery, i piły, i <laughs> różnego rodzaju inne przedmioty, które kiedyś były używane właśnie na polu, które znalazłem gdzieś tutaj u mnie w chlewie. Są widły, grabie, brony, tutaj zaczep do konia, piła twoja, moja, no takie różne przedmioty, które no teraz to tak naprawdę można spotkać częściej w muzeum niż u kogoś właśnie w domu. Tutaj nawet mam i też pług podpinany pod konia. Tym pługiem chłopacy z K F D próbowali orać pole. Pora teraz przejść do pokazania sprzętu, który znajduje się na mojej siłowni i pierwsze co jest to przyrząd do wykonania dipów. Nowa rzecz, która pojawiła się kilka miesięcy temu na mojej siłowni, jest to tarcza z herbem i nazwą mojej siłowni. Na TikToku zapytałem Was, jak nazwać moją siłownię i Wiejska Kuźnia, z tego co widziałem, miała najwięcej polubień, także Wiejska Kuźnia wydaje mi się, że idealnie pasuje do tego typu siłowni i herb, czyli taka uniesiona dłoń z drewnianą hantlą. No dodaje, dodaje to trochę klimaciku tej mojej siłowni, fajnie się to prezentuje. Wisi na czarnych łańcuchach przy wejściu, więc jak ktoś wchodzi do siłowni, to od razu wie, że jest tutaj Wiejska Kuźnia. Kolejna rzecz są to stojaki. Z tych stojaków korzystam, gdy wykonuję sobie O H P, żeby już sobie brać z tej pozycji, czy na przykład gdy robię przysiady, też są zrobione masywnie. Naprawdę wytrzymują bardzo dużo obciążenia, bo już je testowałem nieraz i ogólnie cały sprzęt, który teraz jest tutaj zrobiony, Jest po remoncie, bo w tamtym roku robiłem remont i wszystkie maszyny są wzmocnione, jest dużo grubsze drewno, dużo mocniejsze, więc nie ma prawa nic się tutaj zepsuć. Teraz czas pokazać Wam moją ulubioną maszynę na mojej siłowni, czyli jest to maszyna na barki i powiem Wam, że nigdzie tak dobrze nie czuję barków i nigdzie tak aż nie pompują mi się barki jak właśnie na tej maszynie, a no ta maszyna jest naprawdę bardzo prosta do wykonania, więc jeżeli macie miejsce i chcielibyście sobie wykonać taką maszynę, to pokażę Wam teraz filmik, jak ją zrobiłem, bo nie ma dużo roboty, a jak sobie sami zrobicie, to zobaczycie, że naprawdę bardzo fajnie można przetrenować tutaj barki, ale nie tylko barki, bo wystarczy, że odsunę moje siedzisko, które też jest masywne, bo jest to gruby klocek. Gdy odsuniemy, możemy też sobie robić przysiady i też bez problemu mogę wykonywać tutaj przysiady. Przysiadów tutaj nie robię, ale pokazuję Wam, że jakby ktoś chciał, to tutaj też można wykonywać przysiady. Chciałbym Wam pokazać produkt, którego używam już od jakiegoś czasu, a jest to maszynka do golenia miejsc intymnych Shav dwa i którą teraz możecie kupić dwadzieścia procent taniej, dlatego że z kodem S H A V dwadzieścia otrzymacie dwadzieścia procent rabatu na całe zakupy na sklepie Shav. Shav dwa jest to maszynka zaprojektowana do golenia miejsc intymnych, która posiada technologię Cut Free, która minimalizuje zacięcia i podrażnienia podczas golenia. W zestawie znajdują się dwa ostrza, jedno metalowe i drugie foliowe, które goli totalnie na zero. Maszynka jest wodoodporna, dlatego bez problemu możemy golić się nią pod prysznicem oraz posiada lampkę L E D, która doświetla golone miejsce, dzięki czemu nie umknie nam żaden włos podczas golenia. W zestawie otrzymujecie też dwie nasadki, które mają cztery długości cięcia, półtora, dwa, cztery oraz sześć milimetrów. Na stronie Shav oprócz maszynki znajdziecie też zestaw do pielęgnacji paznokci, myjkę do ciała albo oto taki trymer. Jeśli chodzi o ten trymer, to ostrza wykonane są ze stali nierdzewnej i tak samo jak maszynka Shav jest bezprzewodowy, na jednym ładowaniu wytrzymuje sto dwadzieścia minut, jest wodoodporny i też jest tutaj zastosowana technologia Cut Free. Także jeżeli zainteresował Cię któryś z dzisiaj wymienionych produktów, to link do sklepu masz poniżej i przypominam, że z kodem, który teraz widzicie na ekranie, macie dwadzieścia procent rabatu na sklepie Shav. Kolejna maszyna jest to wyciąg. Jak widzicie, też tutaj jest siedzisko z pniaka i można wykonywać tutaj nie tylko właśnie plecy, bo zrobiłem takie podparcie, bo nieraz jest ciężar za duży i aż nas czasem podnosi, dlatego zrobiłem takie podparcie, żeby można było się nogami zaprzeć, żeby jak największy ciężar można było podnieść, ale też można sobie robić tak samo i triceps. W pierwszej wersji tej maszyny przed remontem ciężar był na lince, ale powiem Wam, że kurczę, jednak trochę ta linka się huśtała podczas wykonywania ćwiczeń, dlatego kupiłem profil, Jest to profil czwórka, nasmarowałem go smarem i na to założyłem profil cztery i pół i ten profil cztery i pół po prostu przesuwa się po tej czwórce. I powiem Wam, że też jest to bardzo proste rozwiązanie, jeżeli chcecie sobie zrobić taki wyciąg w domu. Wiadomo, nie chodzi to idealnie jak gdzieś na siłowni, do której można pójść w mieście, ale do takich domowych treningów w zupełności wystarczy. Troszkę może czasami głośniej chodzi, ale <laughs> no tak naprawdę przychodzimy na siłownię zrobić trening, a nie wymyślać, czy coś chodzi głośno, czy, czy nie. W oczy też pewnie Wam się rzucają plakaty. Kupiłem cztery plakaty, takie, które też dodają trochę klimatu tej mojej siłowni. Tutaj akurat mamy plakat Rocky jeden i plakat ten był właśnie wywieszany na ulicach, gdy w kinach pojawił się Rocky jeden. Kolejna maszyna jest to maszyna na łydki. Zrobiłem ją podobnie tak jak często spotykałem maszyny na siłowniach, czyli tutaj zakładamy ciężar, na bok sobie biorę wajchę i można trenować sobie łydki. Tutaj wszystko chodzi na łożyskach z tyłu, więc jest to płynny ruch. Nie ma czegoś takiego, że właśnie gdzieś tutaj coś mnie hamuje. Zrobione jest to no, najlepiej jak, jak mogłem. Kolejna maszyna jest to hammer na klatkę. Hammer, którym możemy trenować bardziej górną część klatki, bo jak widzicie, ruch jest bardziej do góry. Powiem Wam, że chciałem właśnie w tej maszynie, żeby ręce schodziły się do środka, ale ciężko. Ciężko jest to, kurczę, zrobić, zwłaszcza tutaj, gdzie no, ta stodoła ma krzywe dosyć ściany i ciężko jest to tak ustawić, żeby właśnie fajnie szło do środka, więc na razie zostawię to tak jak jest, ale wydaje mi się, że za jakiś czas spróbuję to poprawić, żeby ten ruch właśnie wchodził do środka, żeby ta klatka piersiowa fajnie się dopinała w końcowej fazie ruchu. No i czas na najważniejszy sprzęt na każdej siłowni, czyli ławka treningowa. Jest to ławka też wykonana z drewna. Tutaj pozycja do leżenia została obita skórą syntetyczną. Pod, pod spodem jest też pianka, także jest fajnie, mięciutko. Pewnie będę Wam pokazywał z boku gdzieś filmy, jak te maszyny niektóre wykonywałem. Może akurat komuś się przyda, jak będzie chciał sobie zrobić taką maszynę w domu. Jak widzicie, ławka też mocno się trzyma, dlatego że została przykręcona tutaj do podłogi, do ściany. Naprawdę jest dużo miejsc, w których została przytwierdzona, więc nie ma prawa, żeby ona się jakkolwiek tutaj ruszała. A i spokojnie wytrzyma dużo ciężaru, bo wiem, że będziecie pisać, że ławka drewniana nie wytrzyma za dużo ciężaru, że jak tu można ćwiczyć, że zaraz coś się połamie, to byli chłopacy z K F D i wyciskali naprawdę dużo. Sam Konrad Karwat waży ze sto kilogramów czy ponad sto kilogramów, wyciska tutaj sto pięćdziesiąt i ławka wytrzymała. Z boku ławki jeszcze mam takie wieszaki na obciążenie, sierp, nie wiem w sumie co on tutaj robi, także Też takie miejsce, gdzie można sobie odłożyć ciężary. Brama podobnie zrobiona została jak wyciąg, czyli dwa profile, jeden mniejszy, drugi większy. Kółka też kupiłem sobie na Allegro. Kurczę, nie pamiętam, ile dawałem za kółko, ale chyba około trzydzieści złotych, więc koszt takiej bramy wyniósł mnie chyba całość. Wydaje mi się, że maksymalnie dwieście złotych. Działa. Kolejny hammer, tym razem hammer bardziej tutaj wyciskanie do przodu, nie do góry. Z tyłu zakładamy ciężar i można sobie przetrenować też tutaj klatkę. Jak widzicie, też ruch nie schodzi się do środka, więc też może za jakiś czas spróbuję jakoś przerobić tą maszynę, żeby ten ruch też schodził się do środka. Jeśli dotrwałeś do tej części filmu, to będzie mi miło, jeśli zostawisz subskrypcję, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mi to może pomóc w rozwoju kanału, także wielkie dzięki byku za suba. I jedziemy dalej. Ławeczka do wykonywania brzuszków i no powiem Wam szczerze, <laughs> za często tutaj tych brzuszków nie robiłem. Tak zostało mi trochę właśnie tej skóry syntetycznej, trochę pianki, deska i myślę, a zrobię taką ławkę, może kiedyś się przyda, ale jest raczej niezbyt często używana. Czasami sobie jeszcze używam jej po to, że na przykład gdy robię sobie biceps, to w tej pozycji, gdzie można bardzo fajnie rozciągnąć biceps, to też używam tej ławki. Tutaj mamy coś, co jest typowo zaczerpnięte właśnie z Rockiego. Rockiego cztery, gdy Rocky trenował w stodole. Mamy linę. Tutaj z liny zrobiłem taką siatkę, gdzie można ładować kamieni i trenujemy sobie jak Rocky właśnie w stodole przed swoją walką. No i jak maszyna z Rockiego, no to też i musi być tutaj plakat z Rockim. Pod plakatem mam gryfomany i zestaw trzech sztang z obciążeniem z betonu od czterdziestu pięciu do dwudziestu pięciu kilogramów. Ta na środku waży około trzydziestu pięciu kilogramów. Też fajny patent dla osób, które właśnie nie mają pieniędzy, żeby sobie kupić na początek jakieś obciążenie żeliwne czy też sztangi. Zwykła rura, ściana, trójka, do tego worek chyba cementu, trochę kamienia i, i macie trzy sztangi, którymi możecie wykonać normalny trening i sam tymi sztangami sobie trenuję biceps. Kolejny sprzęt to drewniane hantle i no co prawda te hantle nie ważą zbyt dużo, bo one wyglądają, że, no, że są ciężkie, ale te najcięższe hantle, czyli ta hantla, którą tutaj widzicie, na pierwszy rzut oka wydaje się, że kurczę, no ze trzydzieści czterdzieści kilogramów, nie? A jednak, no, <laughs> gdyby to ważyło czterdzieści kilogramów, to tak łatwo bym raczej tego bicepsa nie robił, więc najcięższe hantle ważą teraz po wyschnięciu około dwanaście kilogramów, te chyba dyszkę, osiem i sześć, coś takiego, więc nie jest to zestaw hantli, którymi można robić normalny trening, chyba że już na dobitkę, ale jednak fajnie, fajnie się prezentują na tej siłowni i dodają też tej siłowni takiego uroku. No i hantli tutaj pilnuje sam Arnold. Kolejna maszyna jest to maszyna na nogi. Można trenować tutaj czworogłowe uda i trenujemy sobie właśnie w ten sposób. Ciężar zakładamy z przodu. Tutaj też chodzi drewno na łożysku, więc też wszystko chodzi bardzo lekko i płynnie. Kolejna maszyna, jest to maszyna, która też pojawiła się u mnie w tamtym roku, gdy robiłem remont siłowni i jest to maszyna na plecy. I już Wam pokażę, jak można na niej trenować. A więc coś takiego. I powiem Wam, że też jest to maszyna, na której fajnie wchodzą te plecy. Więc też jest to maszyna, z której jestem zadowolony i tutaj akurat nic bym nie zmieniał. Mógłbym zrobić, żeby ruch chodził tylko jedną ręką, ale byłby problem właśnie, żeby te łożyska tutaj się <laughs> za bardzo ruszały, więc no nie jest źle. Fajnie tam wchodzi ruch, więc nie ma co tutaj kombinować. No i ostatnia maszyna, jest to maszyna na barki. Fajnie można sobie przytrenować boczny akton barków. Niby można robić to hantlami, ale jednak na tej maszynie jest ten tor ruchu trochę inny i te barki no lepiej czuję po prostu, lepiej czuję, gdy robię na tej maszynie. No i to była ostatnia maszyna na mojej siłowni, także tak prezentuje się moja siłownia i dziękuję za oglądanie do końca i do następnego. Cześć!